Witam, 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 ja jestem venomlazarus i to kolejna część z cyklu Gramy w Minecraft Captive. Captive, czyli po angielsku, kochani, ee, uwięziony. No bo jakby nie było, jesteśmy uwięzieni przez jakieś tam pole. Eee, zmniejszyłem odległość renderowania. Może teraz będzie łatwiej, że tak powiem, mniej będzie pikselozy. Ale wiecie, to różnie bywa. Dobra, ee, ogólnie rzecz biorąc, ostatnim razem sobie zasadziliśmy pole. Pole, pole, łyse... <gasps> Ja mam przecież, kurde... No właśnie. Okej, zaraz będziemy mieli więcej, więcej, więcej chlebków, więcej żarcia i nie będziemy się przejmowali, tak. No okej, tutaj tak troszkę i tu, i tu, i tu. <laughs> Eee, nie wiem, to nie urosło? Nie urosło, dobra. I to chyba też nie. Okej. Coś tu jest zielonego? Chyba te dwa, nie? To właśnie na tym tekstur paku rozróżnić się jest czasem problem. Dobra, mamy aż trzydzieści. Dobra, jedziemy. Cia, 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 cia. Ta la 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 la. Wszystko. Gdzie są nasionka? dwadzieścia trzy. Dobra. Muszę stanowczo coś zrobić z myszką, bo jest stanowczo za głośna. Mm. Eee, dobrze. Okej. Ja bym chciał, słuchajcie, pójść głębiej pod ziemię, bo pod tą ziemią, kurde, jeszcze jest złoto, a ja potrzebuję złoto. Okej. K. Chyba jest luz. Zbieramy, zbieramy, zbieramy. O, to jedno mi nie urosło. Chorobcia. A, shit. Nie zauważyłem tego. Kurde, co z tą muzyką jest? Jak ją wyłączyć? Option. E, music, sound. Volume. Music. Dziękuję. Już ta muzyka to mnie dobija. E, pięć nasionek. Uuu, to teraz będzie tak, wiecie, fancy. Na bogato. Na bogato sobie zróbmy chlebów. Czekajcie, jeszcze raz. Szyt. No co jest? O, dziewięć. <gasps> Dziewięć normalnie chlebusiów. Dobra. Teraz tak, pochodnie potrzebujemy. Czyli potrzebujemy, mamy jeszcze drewno, mamy siedem. O, ale mamy, dobra, to na razie wykorzystajmy to, co mamy, nie? Aha. Weźmy sobie pochodenki. trzydzieści sześć powinno spokojnie wystarczyć. Um, no i idziemy na dół. Nie wiem jak wy, ale ja muszę kopać. Kopać, kopać, kopać glebie. A, czekajcie jeszcze. Aj, kurde, nie wiem, czy tam będzie potrzebny żelazny kilof. Ostatnio niestety wyleciałem raz, z, razem z kilofem i z creeperem. Okej.
Kuźwa, creeper, co ty tam robisz? Dobra, tutaj nic nie było ciekawego. Czekajcie, tu oświetlmy porządnie. Nietoperza lubimy. Idziemy dalej. Okej, o tu jest za ciemno, stanowczo. Skąd to ci się wzięli? Przecież się oświetliłem. Dobra, leżą. Nie ma creeperów. Jest oczywiście. Odejdź od mojego złota. Chamie jeden. Spadaj. No chodź tutaj. Po schodkach. No, krypciuś. Hop, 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 hop robimy. O tak. Tak. Dziękuję. Weźmiemy tu, oświetlimy jako tako. Ja nie wiem, kurde, ile tych pochodni tu trzeba by było użyć. Słyszę zombiaki. O Boże, i słyszę te... No ta, to będzie potrzebny żelazny kilof. Dobrze, że tu przyszedłem, bo tu jest... Powiem wam, problem z mobami, nie? Dobra, idziemy na górę. Zrobię sobie szybciutko kilof, e, żelazny, żeby resztę tego złota wydobyć. Może z-, Czekajcie, tu jest stanowczo za ciemno. Wiecie, lepiej więcej, więcej, e, że tak powiem, światła, niż żeby później mieć kurna creepery na karku. Okej, wchodzimy na górę, wchodzimy, hop, siup, hop, siup. Wchodzimy. O. O, demet, czekajcie. Tu mamy złoto. E, czym to przepalić? Czym to przepalić? Desze, deseczkami, o. Da radę? Jedno? Deseczka da radę? Da radę, dobra. A to bym zostawił, to też. Jest, dobra. Tu mamy tak. Gdzie są patyki? Patyków nie ma! Patyków! Kuźwa, jak to nie mieć patyków? To jest po prostu masakra. Dobra, to weźmiemy sobie tak. Dobra, jeden kilof straciłem, już nie chcę drugiego stracić. O, czekajcie, że złoto zostawię, rany boskie. Teoretycznie sześć. Właściwie czekajcie, mogę zrobić jabłko złote. Okej, e, nie tu. Tu! Tu! Teraz mam gold. Czy ja jeszcze muszę enchantować?
Jak się robi? No, zrobiłem overpowered, build a notch apple. Huh. Kurczę, on retravel by Minecraft last. Wiem, jak to jeden kilometr już zrobić. Czekajcie, teraz tak, diamenty. O Jezus, obsydian. No dobra, idziemy. Idziemy. Tak czy siak musimy kopać się w dół, no. I zbierać wszystko, co znajdziemy. Wszyściuteńko. Dobra, tu w dół. Tu też w dół. I jeszcze gdzieś tu było w dół. Gdzie to w dół było? Tu. Nietoperz lata i mi przypomina, gdzie to jest. No dobra, to tutaj, tak? Dzień dobry. Przeszedłem po dobroci. Oj. Czekaj, czekaj, czekaj. O. Weźmiemy sobie. Slajmik. Ja cię kuźwa widzę. Ciekawe, czy będziemy musieli portal do Netheru zrobić. Dobra. To złoto jest mi potrzebne. Spadaj. O, w mordę, jeżeli to myślicie, ta nam na dole jest, co ja myślę, to będzie bolało. Jak ja nie li- lubię silverfishów. Fishy, fishów. Eee, a to można wejść? Cholera, wyrzuciłem. Kurde. Jak tam się dostać? Czekajcie, bo wyrzuciłem kobel do skrzyni i styknie chyba, nie? Uuu, ile żelaza. Wypadałoby, żebyśmy mieli, kurde, żelazny chociaż kubraczek, ale to ja widzę, że to będzie lipa. Z, z ilością tego żelaza. Tutaj sobie poświetlmy. O kurczę, węgiel oczywiście, że chcemy. Już mi się nie chce, kurde, robić a, z drewna węgla, ale no. Dobra, wykopmy wpierw wszystko ładnie. Zanieśmy może na górę. Teoretycznie, teoretycznie mógłbym zrobić tutaj y, tą e, skrzynunię, nie? Ale boję się, że wiecie, a nóż widelec się zespawnuje gdzieś, albo będę uciekał przed jakimś krypciem. O, ile grzybków tam jest. Czerwony by się przydał. Dlaczego nie ma czerwonych grzybków? Bo byśmy sobie robili wtedy nieskończone źródło jedzenia pod tytułem grzyby duże. Gdzieś tu pod w jaskini byśmy sobie zrobili i wiecie, i no problemo. Tak zwane mushroom stew.
Łe, nie to, a tu. Boże, tutaj jakąś kolejkę by puścił, to... Znaczy, przejechać kolejką jeden kilometr to nie jest filozofia, bo świat jest w wysokości dwustu coś tam yy, kratek, więc... Nie wiem tylko, czy to w górę działa, czy tylko, wiecie, czy tylko trzeba na odległość. Dobra, to zostawiamy w takim razie. Czyli z... ja chyba będziemy musieli zenchantować to jabłuszko. Czyli dupa nie zrobię na razie tego, bo nie mam jak. Dobra. Jak dobrze mieć jedzenie, Jezu! Eee, tu. Boże, jak my, jak my głęboko już jesteśmy. Eee, E, X, Y, O, bo zmniejszyj na dwudziestce. Czy mi się zdaje, że ja tu twierdzę dziś widziałem? O, jest. Wiecie co, ja wezmę trochę kobla ze sobą. Bo ja się boję, że tam jak wpadnę, to będzie koniec. Kra- klapa i po zabawie, nie? O Boże, tam pewnie jest portal tego. Silverfishy, bo pewnie jest do endu. Dobra. Próbujemy. What the fuck? O Jezus, ja nie chcę tam, jak ja nie lubię tego gówienka małego. Nie no, zobaczcie, co tu się dzieje. Na szczęście wszystko wpada do lawy. Bardzo dobrze wpadać do lawy i zostać tam. Tutaj wykopię ten węgiel. No co, węgiel się zawsze przyda. Okej. Okay. Oświetlimy. No, do lawy, do lawy, kochani, do lawy. Wszyscy seryjnie. O, już, już, już palą się bardzo ładnie. Ej, to jest nie fair. O, fuck. Wiecie co, pójdziemy tędy. Skrzynka, śnieg, perła, jabłko, looting. Ożeż ty kuźwa, co tu się dzieje? No, chodź, chodź, chodź. Staniesz w oko. I ty też. No. No chodź tu. Dostał. Okej. No Jezu, znowu szkielet. Jak to zrobić? Zrobić to tak.
Podwójne drzwi, dobra, to cholerstwo łazi tam. A to tylko takie pomieszczenie. Aha! Teraz, ale tu... A coś w dół? Tu panie ma. Może i dobrze, że nie ma. Skrzynka się przyda, bierzemy. Ja się zastanawiam, ja się zastanawiam, jak tam... Oj, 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 tam nic nie ma, dobra. E, czyli, kochani, wypadałoby teraz poszukać diamentów. Rozłożymy to na części. Na którym poziomie jesteśmy? Teoretycznie jesteśmy na... Eee, dziewięć pół. Gdzieś tu muszą być diamenty, no. E? Co jest? A, tutaj... Czy ja tam? Wow, wow! Są diamenty! Proszę. Tylko czy ja... Dobra. Tylko jest zasadnicze pytanie, bo ja coś zmniejszyłem i nie wiem teraz... Nie widzę granicy tutaj. W opcjach. Max frame. No nie wiem, dystans zwiększyć? Nie wiem, czy to coś dało. Na pewno będę chciał przejść się tutaj. Aha. Looting. Koniecznie... Kurde, ale potrzebuję do tego... Kurna, no. No jak ja mam... Uuu. Tam jest za tym... Słuchajcie, jest pytanie. Jak ja mam wydobyć diament używając looting, skoro nie mam kowadła? Właśnie, kowadła nie mam. Można kowadło użyć. Jesus. Tylko by wypadało w tym momencie mieć... Cicho tam, robale. Jezu, ile tego tu jest. Coraz więcej. Eee, żeby wydobyć, wypadałoby mieć looting, żeby mieć więcej tego, ale z drugiej strony na metalowym kilofie... Czekajcie, co ja będę musiał wydobyć? No właściwie tylko... Dobra, to zrobimy super, super specjalny kilof żelazny. Ile ja mam... Kurna, w ogóle to zanieść trzeba wszystko. Cholera, nie mam żelaza tyle.
No bo tylko, tylko mogę książkę połączyć w kowadle, prawda? Czyli potrzebuję trzy bloki. Cholera, trzy bloki aż. Jezu, ile żelaza. Czyli trzeba się nakopać. piętnaście. Przepalamy wszystko. Dobra, niech się leci tam teges, to tu wrzucimy. Idziemy szukać żelaza dalej. Czekajcie, tu sobie gdzieś tutaj postawię. Na przykład na tym. Dobra. To się pewnie przyda do czegoś, nie wiem do czego, ale dobra. No dobra, to co, idziemy kopać. Ja tak myślałem, żeby wiecie co zrobić. Następną, jak to, czekaj, jak głęboko farma jest? Tu jest jeden, dwa musi być przynajmniej. No dobra, dwa przynajmniej. Czyli musi... Kurczak, ja cię kuźwa widzę. Dobra, trzy. Czyli tu zrobimy sobie piętro. O, ale tu widzę, bez problemu. Ja nie wiem, dlaczego tam nie widziałem tak. Nie wiem, nie czaję. Skopiemy sobie tutaj ile się da. Zrobimy sobie tutaj pół piętro jedno następne. Nie wiem jeszcze, co tu zrobimy. Proponuję jakieś pomysły, coś tego jest, nie? Dacie? Dacie? Podrzucicie? Może znajdziemy coś. Kurde, w ogóle fajnie by było to wziąć i przepalić wszystko. Nie wiem. Po co mi to, Diorite? Czy można coś z tego zrobić? Yy, polish the diorite. Fajne. To ja to chcę. Sobie ładnie wywalimy w kosmos wszystko. O. Czekajcie, czy ja nie miałem ziemniaków albo coś? Czekajcie, sekundę. By się już nasadziło. Eee, trujący, ale są marchewki, proszę. Dlaczego ja marchewek nie posadziłem? Proszę. O tutaj, tyk, cyk. Coś jeszcze mamy do posadzenia? Hmm. Właściwie to ja drzewa... Czekajcie, drzewa ja posadziłem w ogóle na górze? Czy ja posadziłem drzewa? Cześć. Siema. A, nie. Tu jedno, tu drugie, tu jajka, tu trzecie, tu czwarte, tu piąte, tu szóste, tu pochodnia. A i na środku gdzieś. Dobra. Przynajmniej przez ten czas niech coś rośnie, no kurde. A co z granitu? Można, też można coś połączyć? Uuu, polished granit. Dobre. Jeszcze się nie zetknąłem, jeszcze nie grałem w, w T T T, w tą wersję Minecrafta, wiecie, tą nowszą. Więc ja na zielonego pojęcia nie mam, co to za klocki są. No dobra, to tutaj będzie pięterko.
Myślę, że będzie fajnie tutaj. Tylko teraz tak, je-, na jednym piętrze będą farmy, na tym na górze, tak? Same żarcie. Kiepsko, bo tutaj powinny być te farmy, no ale... Bo chodzi mi bardziej o to, że tamto magazyn powinniśmy zrobić, jakieś takie... To najwyżej te farmy przeniesiemy tutaj, no. To już filozofii nie ma, ważne, że już mamy jedzenie, nie? Kurde, ile tego dioritu, czy czego tam. Okej. Ale żelaza by się przydało, słuchajcie, to ja wam powiem. Cholera, ciemno. Jest, za ścianą. No dobra, kopiemy, no co, co mi pozostaje? A górę sobie wyłożymy jako magazyn tym Polish Diorite. To może być fajne. Mhm, dobra. No tak, tylko że będziemy rozszerzać i cały czas będę skuwał to. Bez sensu. No nie, no dobra, na razie nie wy-, wykładamy niczym, bo to jest bez sensu. No bo to się granice będą powiększały, to trzeba by było kopać, nie? Kuźwa, dajcie mi jakiś... Więcej żelaza, no! Gdzie ta granica jest? Właśnie, a gdzie ja zwierzaki w-, zrobię? Rozmnażanie. Chociaż na, na górze właściwie, no roz... O, podłogę możemy sobie tu walnąć z diori-, z dioritu czy jakiego tam. A co to, to daje? To jest andezit. Polish andezit jest brzydki, dobra. To sobie zakryjemy. No niestety czeka nas taka robota konkretna u podstaw, bo nie chcę, kochani, żeby nam ucieknął, uciekł, Boże, uciekł jakiś, yy, jakiś surowiec, no. Żelaza tyle. Właśnie potrzebuję żelaza. Kurna, dobra, tu się, tu się pękło. Tu się pękło, a ja już nie mam nic. Eee, dobra, tu sobie położymy. No, tutaj magazyn zrobimy z prawdziwego zdarzenia. Wyłożymy podłogę tym diorite'em, a farmy obniżymy tam poniżej zrobimy. Będzie luz. Mi się już podoba. Eee, zwierzaczki sobie na samej górze będziemy rozmnażali tutaj, nie? A, tylko będę musiał parę rzeczy tu zrobić. Dobra. O, o, o. <gasps> Jak blisko trzcina! Kurde. <laughs> O, tam jakaś skrzynka jest. Uuu. Uuu. Chamstwo. No dobra.
Sobie to zostawmy. Właściwie kilof ten też zostawmy, bo to jest cenna rzecz. Ile mamy żelaza? piętnaście, czekajcie. No na razie na jeden blok mi starczy. O ile dobrze pamiętam, blok, blok, blok i same sztabki. I cztery sztabki, czyli coś takiego. Czyli to trzeba odłożyć tu, a tu będziemy, no nie wiem, no więcej potrzeba, na pewno więcej. Przepalmy już to, co mamy do przepalenia. Idziemy. A, bez kilofów. Venom, z czym ty chcesz iść do ludzi? A, dobra, okej, dobra, weźmy, nie wiem, ile tych kilofów chcę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Styknie? Styknie. O, patyczki odłożymy. Patyczki zawsze smaczne i zdrowe. Kuźwa. Dobra. Idziemy. No dzisiaj taki odcinek trochę durny o kopaniu, no ale to, to jest Minecraft, tu się kopie, tu się nic innego nie robi. <laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Teoretycznie sufit też można czymś wykładać. Po co mi ten gravel? No dobra. A czy można te rudy łączyć jakoś, żeby coś nowego otrzymać? W sensie, wiecie, diorite z czymś tam? Albo przepalić? Przecież jak przepalicie, to pewnie cholera wie, co wystanie, ale dobra. Spróbujemy później. Okej. Będzie porządna, porządne pomieszczenie. No to będą farmy w końcu. Już mamy... A nie, nie mamy dirta. Cholera, mogłem łopatę zrobić. Może głupio to brzmi, ale bez łopaty to tak lipnie. O Boże, ile tu gravelu. Okej. Dobra. Pozatykajmy, żeby mi na łeb nic nie spadło. Dużo dirtu. Niedobrze, niedobrze. Aż tyle dirtu to ja nie potrzebuję. Chociaż tam, żeby tu wyrównać i tu wyrównać, no to może się dirt przydać. Okej, narożnik zrobiony. Dobra. O, masz teraz... O Jezus Maria, tylko nie tak ciemno. Nie chcę mieć... A, widzicie, jeszcze będzie trzeba... O, czyli co, pod farmą chyba zrobimy. Zrobimy sobie tego. Eee...
Jak to się nazywa? Grindera, ale takiego wiecie, na expa, nie? Czyli bez zabijania, bez spadania, bez tego, tylko będą spadały mobki w jedno miejsce i będę musiał je lać. Tylko teraz problem jest taki. Yy, fuck. O, węgiel, widzicie? Tylko problem jest taki, że jak zrobię z wodą, to etki nie będą się pojawiały, a będą potrzebne perły. Hmm. Dobra. Dobra. Na razie szukamy żelaza. Po co? Żeby zrobić kowadło. Po co kowadło? Ano, żeby połączyć skrzyneczkę, znaczy tfu, żeby zrobić e, kilof żelazny, połączyć z a, książeczką looting, którą znaleźliśmy i będziemy mogli wydobyć diamenty i liczmy na to, że wypadnie przynajmniej trzy, żeby kilof zrobić. Mam nadzieję, że to nie tylko na jednym diamencie się skończy, no ale... Bo to tak trochę głupio by było. Wiecie, jedna ruda taka, nie? Rudę, rudę. Gdzie ja to słyszałem tą głupią piosenkę? Bo wiecie, bo węgla to tak naprawdę mam od cholery, a poza tym weźcie jedną rzecz pod uwagę. Yy... Jak to się nazywa? Zawsze mogę dre- z drewna zrobić, z bali, nie? Charcoala. Dobra, czekajcie tutaj. Okej. Piękniusio. Hmm. Ale kopanina. Jezu. Zaraz mnie trafi. Taki duży, po, takie duże pomieszczenie i w ogóle Lipton totalny. Dobra, to wiecie co? Powiem tak. Sko- skończymy ten odcinek tutaj. Ja postaram się wykopać to powietrze, pomieszczenie do, do pełna, w sensie, wiecie, tutaj zrobić. Zrobić yy, tutaj farmy, tak jak na górze, to samo, tylko przenieść, nie? Z góry. Um, I ogarnąć już tutaj tą sprawę, może żelazo znajdę. No to oczywiście na odcinku zrobimy, to jakieś zejście sensowne trzeba by było zrobić. Ja myślę chyba, że najlepszym rozwiązaniem by to były właśnie nie schody, tylko drabinki. Bo najmniej miejsca zajmują. A tutaj, no widzicie, sami mamy, nie mamy za bardzo miejsca, nie? Och kurde, ile tego jest kolorowego. Badziewia. O Jezu, kurde. Oddałbym z kilka staków tego badziewia, żeby chociaż mieć diamentowy kilof. Ale taki już nawet nie enchantowany, no. A tu wszystko na wagę złota. Każdy klocek. Wow. No ale będzie dobra farma. Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Dzisiaj trochę taki nudnawy odcinek, bo tylko kopanina i gadanina. Ale mam nadzieję, że będziecie czekali do następnego, bo wtedy mogą się różne następne rzeczy dziać. Właśnie, jeszcze zerknijmy tylko achievementy, więc teraz tak.
Musimy ciasto zrobić. Wheat mamy. Sugar nie mamy i milk and eggs. Wszystko mamy z wyjątkiem e, cukru z trzciny. Chlebek mamy. Mm, właściwie to mógłbym jeszcze na koniec, wiecie co, spróbować rozmnożyć, chociaż już wiem, że nam zaliczyło tego achievementa. Eee, mam tu wheat, ale tylko sztukę. Czekajcie, czekajcie. Trzeba by gdzieś zdobyć jeszcze wheata. O, tutaj. Dobra. No zobaczmy. Zobaczmy, czy to zadziała. Znaczy Minecraftowo na pewno teraz zadziała. Zareaguje. Cześć, krowa. Hej, krowa. Jedna z drugą. O. No, a to mi zaliczyło już wcześniej. Więc tu się żadna, żadna granica się niestety nie przesunie. Eee, bo można je nie po kolei robić. Dobra, czyli to mamy. Nie wiem, czy mamy no na, <laughs> na śwince. Monster Hunter mamy. Sniper pięćdziesiąt do długo jeszcze. To nie wiem, Overpower. Muszę zobaczyć, o co schodzi z tym złotym jabłkiem. A czy ja mam je zjeść? Może ja muszę je zjeść. A to byłoby <laughs> szkoda. Przejechać kilometr, no znaleźć diament. Wodę. Właśnie, mogę jeszcze rybę wy-, yy, złowić. Właśnie. Ale to już w następnym odcinku będziemy łowili ryby. Więc komentujcie, subskrybujcie i trzymajcie się do następnego. Hejka! Cicho tam krowa na górze.